Dzień dobry, drodzy Państwo, witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj, drodzy Państwo, będzie o obiektywie, który bardzo, ale to bardzo polubiłam i który skradł moje serce i bardzo bym go chciała mieć, bo myślę, że mogłabym się na nim uczyć i uczyć. Ale o samym obiektywie za chwilę. Chciałam tylko powiedzieć, że ten obiektyw życzliwie udostępniła mi firma InterFoto EU, która jest wyłącznym dystrybutorem marki TT Artisan na Polskę, ale prowadzą też komis fotograficzny, w związku z czym mają obiektywy wszelkich marek i do wszelkich mocowań. Link do ich sklepu znajdziecie Państwo w opisie. A teraz, drodzy Państwo, już o samym obiektywie. Ten obiektyw, jak Państwo widzicie, jest malutki. On tu jeszcze ma taką osłonę, to nie jest osłona oryginalna, ja ją mogę spokojnie ściągnąć. I zobaczcie, drodzy Państwo, jaki on jest maleńki. On jest tutaj na EM10 teraz. EM10 w żaden sposób nie jest dużym aparatem. Jest aparatem drobnym, zgrabnym i ten obiektyw spokojnie może sobie na niej funkcjonować. Tutaj zawsze jak oglądałam recenzję, to się zastanawiałam, o co chodzi z tą podziałką. I ja Państwu powiem, o co chodzi z tą podziałką. Ta podziałka, jak Państwo widzicie, jak włączyłam aparat, tutaj mi pokazuje, że teraz aparat ma ostrość ustawioną na 1,4, takie przybliżenie 1 do 4, czyli tak naprawdę ostrzy z 0,34 metra. Ale co tak naprawdę ta podziałka nam pokazuje, to jest jakie mocne będzie przybliżenie. Ten obiektyw ma tutaj przybliżenie 1 do 1, czyli tak jak duży jest robaczek w rzeczywistości, tak duży będzie na naszej matrycy. I tutaj na tym obiektywie tak naprawdę ta podziałka, którą tutaj mamy, czy ten przełącznik, który tutaj mamy, on też nam będzie pokazywał tutaj, co się dzieje mniej więcej. Jak teraz wyostrzę na coś, mogę na coś wyostrzyć, na swój... Ach, mam ustawione manualne ostrzenie. Tak Państwu pokazałam świetnie, jak to działa. Ustawię sobie teraz punkt ostrości i tutaj widzicie Państwo moją zakurzoną dramatycznie klawiaturę. No to on teraz ma problem z wyostrzeniem, a właściwie nie, nie ma problemu, tylko Państwo widzicie, jakby było nieostre, bo punkt ostrości pokazuje na inne miejsce. On sobie teraz ostrzy w tym zakresie, który ma tutaj zaznaczony, czyli w zakresie od 19 mm do 40 mm, czyli w tym takim zakresie makro tak naprawdę, w tym zakresie mocno przybliżonym. Jest to bardzo przydatne i bardzo fajnie to funkcjonuje. Ja głównie korzystałam z niego, właściwie tylko korzystałam z niego na M5, która teraz nagrywa ten film, dlatego jest przyczepiony do M10.
Bo jeżeli mamy taki jakiś obiekt makro, który może nam się bardzo, a może właśnie taki, który nam się rusza i niekoniecznie musimy mieć to odwzorowanie 1 do 1, czyli to najbliższe, to ten autofokus jest bardzo przydatny, bo możemy sobie szybciej może złapać ostrość niż kręcąc tym pierścieniem. Bo ten pierścień, no to nie jest pierścień. Widzicie Państwo, ja teraz nim kręcę i sobie tutaj macha ta podziałka jak szalona. On tu próbuje coś ostrzyć. A nie, wiem czemu on tak macha, bo próbował łapać ostrość na coś, czego nie widzi. Widzicie Państwo, jak podziałka się rusza, jak próbuje złapać ostrość na coś? O. <laughs> To takie fajne. W każdym razie to jest całkiem przydatne i ja korzystałam z autofokusa i nawet niektóre insekty próbowałam robić autofokusem. Też Państwu pokażę takie przynajmniej jedno zdjęcie, które zrobiłam z autofokusem. Autofokus jest ustawiony na ciągły, więc szaleje, to może dam mu odpocząć na chwilę. I to jest bardzo fajne w tym obiektywie, czyni go też bardzo uniwersalnym, to, że jest tutaj autofokus, bo to jest 60 2.8, więc może równie dobrze być do portretów. Wtedy bym sobie ustawiła ten limiter na, jak Państwo widzicie, tutaj jest od 0,4 metra do nieskończoności. Jak robiłam portrety, to tak go sobie właśnie ustawiłam, bo tu muszę Państwu powiedzieć szczerze, tutaj ten autofokus, no, zajmuje mu to dużo czasu, żeby złapać ostrość, bo on musi pójść przez ten cały swój zakres, od makro do nieskończoności i on się wtedy troszkę męczy. To też nie jest ten najnowszy obiektyw, ten obiektyw ma przynajmniej 10 lat, jeśli się nie mylę, więc no też nie możemy wymagać od niego, że tu będą jakieś cudawianki, jeśli chodzi o autofokus, ale ten autofokus działa i to działa bardzo, bardzo fajnie. To jeszcze Państwu dopowiem, do czego ten autofokus w tym obiektywie jest bardzo przydatny, a mianowicie w aparatach marki Olympus i podejrzewam, że w Lumixie również, mamy funkcję czy opcję Focus Bracketing i Focus Stacking. Obydwie te funkcje opierają się na autofokusie, bo polegają na tym, że aparat sam sobie przesuwa punkt ostrości o tyle, o ile mu każemy i robi serię zdjęć z przesuwającym się punktem ostrości. Focus stacking polega na tym, że on sam w sobie już te zdjęcia też składa. Dzięki temu mamy mały obiekt, który jest ostry od początku do końca. To oczywiście musi być coś, co się nie rusza, bo przy ruchomych obiektach nie jest to możliwe. Ale tutaj, jak Państwo widzicie, ja sobie taką scenkę ułożyłam. Miałam dwie małe lampki LED, które kupiłam w jakiejś promocji na <laughs> AliExpressie, rzecz jasna. I tutaj robiłam sobie tego grzybka i właśnie po raz pierwszy w życiu korzystałam z tego stackingu, więc zrobiłam to dość nieumiejętnie i Bez większego wgłębienia się na to, po prostu byłam bardzo ciekawa, jak to będzie działać. I to jest rewelacja. To jest naprawdę super, super funkcja, która jest dostępna tylko wtedy, jeżeli ten obiektyw ma właśnie autofokus. Więc pod tym względem ten obiektyw też jest super i te zdjęcia, które Państwo właśnie widzieliście, to były właśnie zrobione przez taki focus stacking. Ale najfajniejsze, co tutaj jest na tym przełączniku, to jest to przełączenie do 1 do 1. Jak Państwo zobaczycie, to ten przełącznik nam tutaj wraca do pozycji, w której był wcześniej. I jak mam włączony autofokus, to i wcisnęłabym do połowy spust migawki, no to on znowu zacznie łapać ostrość. Ale jeżeli ja sobie ustawię manualne ostrzenie, bardzo proszę, manualne ostrzenie i przełączę sobie tym przełącznikiem, czyli pociągnę go do góry, no to 1 do 1, to widzicie Państwo, on teraz jest, no nic mi tu nie łapie ostrego. Rozglądam się, czy ja tu coś mam. O, proszę bardzo, krem do rąk, świetny obiekt. I teraz on jest tak ustawiony, że jeżeli znajdę tą dobrą odległość, to on mi 1 do 1 odwzoruje, to żebyście Państwo widzieli, widzicie Państwo? Ja jestem tutaj sobie krem, przybliżam sobie ręką do obiektywu i jesteśmy w tym największym przybliżeniu jego. Bardzo fajny jest ten przełącznik, fajnie, że nie trzeba tym obiektywem ostrzyć, tym pierścieniem ostrości, bo to zajmuje bardzo dużo czasu. To nie jest takie mechaniczne ostrzenie, tylko takie elektroniczne i przez to nie jest to najszybszy sposób ostrzenia tym aparatem czy tym obiektywem. Natomiast jak jest to 1 na 1 i możemy manualnie sobie ostrzyć, to jest to kapitalne. Obiektyw daje bardzo przyjemny obrazek. Ja Państwu oczywiście za chwilę puszczę zdjęcia z niego. To nie będą jakieś wielkie arcydzieła, ani jakieś super, super osiągnięcia, bo nie miałam, niezbyt wiele razy z nim wyszłam, bo nie miałam na to czasu. Ale ja jestem z niego bardzo zadowolona i z tego, że jest tak lekki. Bo drodzy Państwo, po tym moim Seven Artisans, który miałam, ci z Państwa, którzy są ze mną troszkę dłużej, to wiedzą, że taki obiektyw makro u mnie zaszedł. On był bardzo fajny, ale był bardzo ciężki i jakość obrazu między tym a tamtym to jest niebo a ziemia. Tam, żebym miała ostre zdjęcie, to się musiałam naprawdę bardzo, bardzo postarać i wielokrotnie myślałam, że ja coś zrobiłam źle i te zdjęcia nie wychodziły ostre. Tutaj jest to dużo prostsze.
Ten obiektyw po prostu jest dużo ostrzejszy. Na tym przybliżeniu 1 do 1 super. Zresztą zobaczycie Państwo za chwilę. Jeżeli coś jest nieostre, to znaczy, że ja nie trafiłam z ostrością, ostrząc manualnie, a nie, że obiektyw nie jest ostry. On jest bardzo ostry i to jest w nim super. Fajna jest też ta, to nie jest oryginalna, ale wzorowana na oryginalnej, ten kaptur przeciwsłoneczny, bo on, drodzy Państwo, jego się zakłada tak do góry nogami jakby, ale on się po prostu wysuwa. Jak go wypchnę teraz, o teraz, żeby mi było wygodnie to zrobić, ciach. Nie muszę go ściągać i obracać, tylko go muszę pociągnąć i potem mogę go po prostu złożyć. Jak chcę mieć dostęp na przykład do pierścienia ostrzenia manualnego. Bardzo fajna rzecz. Ja go czasem używałam, czasem nie. <laughs> Mnie ten obiektyw trochę proporcjonalniej wygląda z tym kapturkiem niż bez tego kapturka, bo bez niego on jest taki, no taki jest śmieszny, taki ma śmieszny kształt, taki jest chudziutki jakiś, ale jest dzięki temu bardzo lekki. On jest też, jeśli się nie mylę, odporny na jakieś tam zachlapania, dokładnie tak. Jest tutaj splash proof i to jest też kapitalne, bo bardzo często ta fotografia makro, to nawet jeżeli nie robimy jej w deszczu, to czasem możemy robić pod jakimś mokrym krzaczkiem, drzewem i czasem ta woda kapie. Więc to jest też super rzecz, że on jest choć trochę uszczelniony. Drodzy Państwo, no co Państwu powiem? Serce mi się kraje, że będę musiała go odesłać, jeśli będę musiała go odesłać, bo naprawdę bardzo, bardzo się z tym obiektywem polubiliśmy. I to, że jest taki lekki i że to nie, bo już sam aparat robi się ciężki, bo jak ma zamocowaną lampę, a nie wyobrażam już sobie teraz robić zdjęć makro bez lampy, no to jest, ciężar aparatu po prostu rośnie, ale ten obiektyw spokojnie można sobie wrzucić do plecaka i go w ogóle nie poczuć, bo jest tak lekki. Jeżeli macie Państwo możliwość z niego pokorzystać albo się wahacie, a różnica ceny tego używanego czy jakiegoś innego, może nowego, nie jest duża, to ja z całego serca polecam ten. Do makro jest kapitalny. No to co, drodzy Państwo, zapraszam Państwa na galerię zdjęć. W ogóle Państwu chyba jeszcze nie podziękowałam ani razu za tyle subskrypcji. Bardzo Państwu dziękuję, jest mi szalenie miło, że nadal Państwo chcecie oglądać te moje filmy i że liczba tych osób, które chcą je oglądać, rośnie. I mam nadzieję, drodzy Państwo, że będzie nas przybywać i że dalej będziemy sobie rozmawiać o fotografii. Drodzy Państwo, zapraszam na zdjęcia i zapraszam też na kolejny film. Do zobaczenia wkrótce.